Hej wszystkim, dzisiaj będzie zawrót głowy, ale owocowy. Tak, zapraszam Was na filmik, w którym pokażę Wam, ile owocowych kosmetyków i przyborów zebrałam przez lato. Właśnie w lato mam taką fazę na rzeczy owocowe, na, wiecie, kosmetyki, różne, to będzie z każdej kategorii, i do jedzenia, i do mycia, i do wszystkiego. Więc zapraszam do oglądania. Na pierwszy ogień pójdzie chemia, więc ostatnio kupiłam płyny do naczyń, owocowe oczywiście, takie letnie zapachy. Ten jest o zapachu mango, pachnie bardzo ładnie. Ten grejpfruta oczywiście, ach, nie mogłam się oprzeć zapachu. Uwielbiam takie, wiecie, lubię kupywać chemię ogólnie, to mówię, że to głupie, ale lubię kupować płyny do naczyń, proszki, płyny do podłóg, różne takie, wiecie, to nie wiem, czy ja mam tylko takiego hopla ze względu na rodzaj pracy, jaki wykonuję, czy co, ale uwielbiam, po prostu uwielbiam. Tak, to były płyny, gadanina mi się trzeba. Drugą rzeczą jest proszek do prania o pięknym zapachu grejpfruta. To nie wiem, co to za kwiatki, wiśnia? Chyba wiśnia, nie wiem, nie mam pojęcia. Ale to tak pachnie mocno. To jest edycja limitowana, jeszcze było o jednym zapachu, ale kurczę, nie pamiętam. Nie wiem, czy sobie nie zakupię zapach tego drugiego proszku. Ogólnie kupuję taki mały, bo wiecie, na dwie osoby starcza mi taki proszek na miesiąc lekko. Wiecie, robię pranie raz na tydzień, maksymalnie dwa razy w tygodniu, więc dla mnie to jest aż nadto taki proszek, także polecam te dwie rzeczy pierwsze. Kolejną rzeczą jest ten odświeżacz w sprayu. To jest zapach mandarynki i cytryny chyba? Limonki, cytryny i mandarynki. Też pięknie, aż sobie psiknę. Też pięknie pachnie owocami w ogóle, ja nie wiem, czemu wy też w lato macie taką fazę na owoce? Kolejną rzeczą są, jak już pokazywałam, nie wiem, czy oglądacie mój filmik z zakupów, pasty. Pasty do zębów też owocowe. Je zakupiłam w Euroshopie, bo były przecenione. Były przecenione, nie wiem ogólnie ile, normalnie kosztują chyba coś koło 2 euro. Ale czasem w Euroshopie, wiecie, można kupić kosmetyki takie, którym się kończy chyba data przydatności, one są ważne jeszcze, właśnie za euro, teraz za euro 10. I właśnie ja się zaopatruję tam w te pasty, lubię je, bardzo je lubię. Ta jest chyba najlepsza ananasowa. To jest akai mięta, nie wiem co to za owoc, ale owocowy, pokazuję. Kolejną rzeczą jest Pianka taka, też kupiłam ją kiedyś w Euroshopie. To jest pianka jeżynowa i ona jest dwa w jednym, ona jest do golenia i do mycia, że można się w niej umyć, ale można też ogolić sobie nóżki, paszki, wiecie jak to jest. To jest dwa w jednym, że to jest myjąca depilująco myjąca pianka, o, że tak w ten sposób też ładnie pachnie. Może Wam pokażę, jaka jest gęsto. Teraz ubrudzę wszystko. Zobaczcie, jaka gęsta ta pianka. Widzicie? Teraz nie mam się w co wytrzeć. O nie! Tu mam kawałek, o, mam kawałek ręcznika na szczęście. Już sytuacja zategowana. Teraz będę ładnie pachnieć tą pianką. Le. Kolejną rzeczą, równie owocową, jest tak. Pierwszy jest płyn, mam piankę jeszcze, płyn pod prysznic familijny. Nie wiem, czy też wam go pokazywałam, czy nie. Też pięknie pachnie mango i figą. Owocowy oczywiście. Kolejnym są dwa żele pod prysznic Fa. Pięknie pachną. Ten chyba jest, przebija wszystko. Moim ulubieńcem. Jak wychodzę spod prysznica, to się pachnie jak cukierki jakieś. Ten arbuzowy jest najlepszy. Ten też ładnie pachnie, ale zdecydowanie wolę arbuza. Lecimy dalej. Kolejną rzeczą już chyba jest krem. Taki uniwersalny, też wam go chyba pokazywałam. Jest z Balei. Wygląda jak Nivea. Pachnie jak pachnie. Nie powiedziałabym, że to jest akurat ta figa i mango. Pachnie jakimiś owocami, ale nie wiem, czy to akurat to. Zużyję. Taki wiecie, taki noszę, a to do torebki, to do kosmetyczki. Zawsze wiecie, czy to ręce posmarować, czy buzię. Maseczka truskawkowa, którą już, tu były dwie takie, wiecie, saszetki. Kupiłam ją w Mulerze. Bardzo fajna. Taka to jest maseczka, nakładacie, a później peelingujecie sobie twarz. Też bardzo fajna, też polecam. Następną rzeczą jest z Bielendy maseczka owocowa. Kurczę, nie mogłam się oprzeć. Jak ją zobaczyłam, to mówię, też muszę ją. Pachnie, no pachnie, ta pachnie ananasem jak nic. I też jest taka peelingująca, ma w środku takie drobinki. Nie wiem, czy zobaczycie. Ale jest też super maseczka. Zamówiłam ją na stronie internetowej Notino. Jeśli mieszkacie w Niemczech, chcecie właśnie polskie produkty kupić typu Ziaja, Balea, co ja mówię? Bielenda, nie Balea, to polecam stronę Notino.de. Dużo właśnie polskich produktów można kupić przez tą stronę. Nie wszystkie, ale dużo można znaleźć. Kolejną rzeczą są pomadeczki. Zawsze chciałam mieć takie właśnie pomadki typu no Chupa Chups to jest akurat, ale Coca-Cola, Fanta, wiecie. I tu udało mi się upolować dwie.
I to jest brzoskwinka i też arbuz. Wiecie, na lato takie nie pachną jakoś ten. Ja się rozmaruję. Przezroczyste są. O. Tak, przeźroczyste. Przeźroczyste czy przezroczyste się mówi, bo nie wiem. I tak, lecimy dalej. I teraz oczywiście nie mogło zabraknąć gum rozpuszczalnych owocowych. To jest mango plus acerola. Acerola, tak? Dobrze, dobrze, acerola. Piszę nawet. Kolejnymi cukierkami są takie witaminki. Kolejnymi są cukierki cytrynowe, wiecie, to już jest tak napoczęte, nie? I jeszcze zostały gumy do żucia, tylko że te gumy do żucia są niedobre, także jak je zobaczycie, to nie polecam, one są kolorowe. O, mają kolory, ale powiem Wam szczerze, że szybko tracą smak i są takie niedobre, niedobre. Więc tak, to by było na tyle. Pokazałam Wam owocową moją serię w domu. Teraz jest lato, więc sięgam bardziej po takie rzeczy, samo mnie ciągnie do takich rzeczy typowo owocowych zapachów. Pewnie na jesień się to zmieni, będą jakieś takie cieplejsze typu miód, nie wiem, kokos, czekolada. Bo właśnie wszystko będę kupować o takich zapachach i smakach, bo tu też było coś do jedzenia. Zapraszam Was na inne moje filmiki. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Do zobaczenia. Bye.